No, ja się nazywam Natalia Dziąg, mam 26 lat. W Centrum Służby Rodzinie pracuję od kwietnia i tutaj na trochę innym stanowisku niż w Warszawie, bo tam stricte jako streetworker, a tutaj jako specjalista do spraw pracy z osobami w kryzysie, czyli obejmuje to takie dwa obszary, matki z dziećmi. No i głównie to, co mi jest najbliższe, to właśnie praca z osobami doświadczającymi bezdomności. I to jest bardziej taka praca streetworkersko-asystencka, można powiedzieć. Streetworker to jest taka, tak, to jest osoba pracująca na ulicy. To jest taka metoda outreachowa, czyli polegająca na tym, że pracujemy, nie zapraszamy człowieka do instytucji, do miejsca, w którym może być oferowane mu wsparcie, tylko to my trochę wychodzimy jemu naprzeciw i idziemy do jego naturalnego środowiska życia. Jeszcze jak mieszkałam i pracowałam w Warszawie, to raz na jakiś czas tak starałam się raz w miesiącu, czasami rzadziej, w zależności od sytuacji i też zasobów takich czasowych, starałam się przyjeżdżać na zupę na Pietrynie i tam poznawałam sporo osób. Oni podchodzili rzeczywiście najpierw, tak jak zazwyczaj się zaczynało po prostu od rozmów, o tym, o przedstawieniu się, o tym, jak mija dzień, ale dość szybko dochodziło do takiej sytuacji bytowo-socjalnej człowieka. Niektórych jeszcze pamiętam, że znam z czasów, kiedy przed wyprowadzką do Warszawy, że poznaliśmy się właśnie jak ja jako totalnie wolontariusz u jezuitów gdzieś tam. Wychodziłam sobie na ulicę i gdzieś mi to było bliskie, żeby z tymi ludźmi rozmawiać. No i też jest projekt łaźni mobilnej od marca bodajże, to znaczy to jest druga edycja i ja jestem stricte zatrudniona w tym projekcie, czyli jestem takim streetworkerem tego projektu, ale wiadomo, że to wychodzi szeroko poza ten obszar, więc częściowo są to też ludzie poznani. Jak wiedziałam, że akurat będę gdzieś w okolicach łaźni, to tam podjechałam i tam się poznaliśmy, albo osoby, które ja powiedzmy w czasie patrolu poznałam gdzieś na ulicy, jak jechałam rowerem i zobaczyłam, no to właśnie, żeby zachęcić, jeśli to były osoby w takim dość dużym zaniedbaniu, to żeby skorzystały z łaźni. Tak, to jest łaźnia, w której nakręciliśmy między innymi wywiad z Krzyśkiem. Ostatnio koleżanka, to było przedwczoraj, moja koleżanka mi powiedziała: Natala, ty masz duszę bezdomnego. Ja tak mówię, kurczę, <laughs> co masz na myśli? I rzeczywiście, jak później, bo powiedziała i w sumie Nie kłóciłam się z tym, nie negowałam tego. No ja sama na przykład policzyłam dzisiaj, jak rowerem tu jechałam, no to policzyłam sobie, że obecnie mieszkam w 14 już w ogóle to jest 14. miejsce, w którym mieszkam w ciągu swoich tam 26 lat, bo też był i dom dziecka, i rodziny zastępczej, i później już wynajmowane takie już, jak się usamodzielniałam, różne mieszkania, czy w Łodzi, czy w Warszawie. Więc chyba to jest to, że niektórych z tych ludzi po prostu mam poczucie, że rozumiem, bo też mają jakąś taką biografię życia, niekoniecznie w jednej konkretnej rodzinie. I to jest coś, co mam poczucie, że po prostu rozumiem. Mam świadomość, że mnie się mega poszczęściło, bo moją rodziną gdzieś są osoby, które po prostu mi albo pomogły, albo się zaprzyjaźniliśmy na tych różnych etapach mojego życia. I właśnie mam takie poczucie, że kurczę, mogłabym być w tym miejscu, w jakim oni są. Ja mam po prostu szczęście i nie wiem, jakoś ogrom zasobów, które mnie wsparły, w sensie w moim życiu. I gdzieś to powoduje, że chciałabym, żeby ci ludzie też doświadczyli, że może być dobrze, że różne takie doświadczenia w życiu trudne nie znaczą, że musi do końca życia być trudno. Tak, teraz obchodzimy Tydzień Ubogich związany z 19 listopada, czyli Światowym Dniem Ubogich. I ja rozróżniam biedę w różnych takich przestrzeniach. Jedna to jest ta rzeczywiście materialna, kiedy człowiek jest po prostu w trudnej takiej sytuacji ekonomicznej. No ale druga taka, uważam, głębsza, o której mniej się mówi, ale ona czy w diagnozach, czy w wywiadach, czy po prostu w towarzyszeniu wychodzi. To jest taka bieda związana trochę z samotnością, z relacjami. Pamiętam początki, to akurat były w Warszawie jeszcze, to wchodzenie do pustostanów czy do skłotów to było dla mnie taka fascynacja, niejako może nawet ekscytacja lekko, bo to jednak ma taki swój klimat, można powiedzieć. Można to trochę porównać też z urbexem czasami. Teraz inaczej, trochę to się różni od pory roku. Czy to jest jesień, czy to jest zima, czy to jest wiosna, od pogody, bo na przykład, i trochę też od miejsca, czy to jest altanka śmietnikowa, czy to jest działka po prostu jakaś ogródkowa, czy to jest właśnie pustostan, czy jakiś, nie wiem, budynek kolejowy, pokolejowy, czy właśnie opuszczony lokal socjalny, to znaczy opuszczony, ale zaniedbany, a w nim ludzie nadal przebywający. Na ten moment to już na mnie nie robi wrażenia.
Nie, dzisiaj to nie, dzisiaj to nie.
Ja wchodzę, wychodzę, chwilę posiedzę, chwilę posiedzę po kozie, pogrzeję się, pogadam z tym człowiekiem, no ale ja wychodzę, idę do swojego domu. A ten człowiek, i to jest ten trudniejszy wymiar, ten człowiek tam śpi, ten człowiek tam jest, ten człowiek tam dba o to, żeby nie został okradziony, ten człowiek stara się, to trochę Jakby zaimplementować na mieszkanie. I widzisz jakieś właśnie opakowania po jedzeniu, widzisz jakieś buty, widzisz jakiś śpiwór czy materac i widzisz, tu był ten człowiek. Jeśli go znasz, zostawiasz jakąś kartkę, informację, bo oni trochę to traktują jak tak swój dom. Więc czasami jest tak, że wejdziesz, wiesz, że jak zostawisz kartkę, to on ją odczyta, nie? I się odezwie, bo może od kogoś weźmie telefon, no albo się nie odezwie, bo nie ma jak, nie? W Warszawie było tak, że wchodziliśmy zawsze parami i raczej się nie baliśmy, bo najczęściej szliśmy do ludzi, których znaliśmy. Chyba że było tak zwane koczowisko, było więcej osób, to pamiętam jeden był taki na Woli pustostan, gdzie było dużo osób, było ciemno, więc poprosiliśmy Straż Miejską, żeby z nami pojechała, ale człowieka nie miałam sytuacji jeszcze, żeby się przestraszyć człowieka. Takie radości to tak naprawdę mam w tej pracy bardzo często. Gdyby nie to, to bym chyba sama była w psychiatryku czasami, jakby się tylko trudy jakoś tam ludzkiego życia doświadczało. To, że nie wiem, pojedziemy z człowiekiem, który nie ma 3 lata dowodu osobistego, pojedziemy jednego dnia i po zdjęcie do dowodu i wyrobić w końcu ten dowód, to sprawia mi radość, że zaufał, że pojechał, że gdzieś tam skorzystał z tej możliwości towarzyszenia mu i gdzieś to się dokonało. Chyba taka najtrudniejsza emocjonalnie, jak teraz w pamięci mam, no to jest właśnie śmierć człowieka, że mieliśmy człowieka, który nam rzeczywiście zamarzł, mimo że mieliśmy interwencję taką wieczorną, od kilku wieczorów próbowałyśmy tam z koleżanką, z Marysią pojechać i go namierzyć, jego za każdym razem nie było. Któregoś lutowego, mroźnego wieczoru on rzeczywiście tam był i był pod wpływem alkoholu. Nie chciał, żeby go przebadać alkomatem. Wezwałyśmy Straż Miejską, czekałyśmy, my już marzłyśmy, a on był przykryty raptem takim śpiworem. No i przyjechała Straż Miejska, nie został zabrany pan do noclegowni, czy do izby wytrzeźwień bardziej wtedy. No i następnego dnia rano dostałyśmy telefon od innej strażniczki miejskiej, że pan zamarzł. To był taki, pamiętam pierwszy moment, że nasza wtedy koordynatorka niemalże tego samego dnia nam superwizję załatwiła, bo to było takie pierwsze moje doświadczenie też śmierci człowieka, z którym gdzieś tam, akurat z tym panem mało, jeszcze niewielką relację mieliśmy, ale właśnie ta śmierć. Czy jak jeden pan, i to zespołem pamiętam, przeżyliśmy bardzo, jak jeden pan miał próbę śmierć samobójczą i to były takie nasze dylematy, czy i wiadomo, no to jest ludzkie, że mamy pytania, czy mogliśmy coś inaczej, co zrobiliśmy nie tak. To, co jest tutaj dla mnie też wartościowe i cenne, to samo Centrum Służby Rodzinie jest dość fajnie zsieciowane z różnymi czy instytucjami, czy właśnie organizacjami. No a sama nie ukrywam, że też, zwłaszcza jak to chodzi o człowieka, no to też szukam tych kontaktów, szukam osób, które czymś konkretnym się zajmują, żeby wiedzieć gdzie, z kim tego człowieka zsieciować, żeby mu odpowiedzieć na jego właśnie potrzeby. Streetworker na przykład ma trochę inną Drogę wykształcenia. I akurat to jest fajne, że bardzo dużo streetworkerów to jest po prostu zatrudnianych w NGO-sach, w organizacjach pozarządowych i w Warszawie też tak było. Tutaj w Łodzi, tak w tym klasycznym rozumieniu, są akurat w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej, więc tam też pewnie jest wymagane wykształcenie już średnie. A u mnie było tak, że ja wykształcenie mam jako już takie ukończone na razie, to jest terapeuta zajęciowy raptem, bo pracowałam kiedyś na oddziale psychiatrycznym dla dzieci i młodzieży. No ale robiłam w międzyczasie kurs trenerski, taki szkoleniowy, więc to myślę, że te warsztaty też z tego trochę wynikają. Dużo tak, bo teraz jestem w trakcie studiów pedagogiki resocjalizacyjnej, które bardzo zresztą lubię i dla mnie, ja uwielbiam to, że kurczę, rozumiem, co wykładowcy mówią w dużej mierze. Mimo że oni to ładnie nazywają, jest tak teoretycznie silnie obudowane, to wiem, o czym mówią, mam takie poczucie często. Dlaczego jeżdżę po mieście na rowerze i dlaczego złamanie obojczyka mi nie wybiło tego pomysłu? No ja uwielbiam rower i to jest, kurczę, to jest raz, że takie oddaje trochę wymiar tej pracy, że no ja mam zadaniowy czas pracy, więc mimo że i tak pracuję grubo, myślę, ponad etat, to to jest fajne, że po pierwsze, no sama sobie dostosowuję, nie muszę się wkurzać, że siedzę w korku, bo tam człowiek nie będzie na mnie nie wiadomo ile czekał, nie? Wsiadam na rower, włączam sobie nawigację, jeśli nie znam miejsca, no i po prostu jadę i to jest super. Ale rower po prostu jest szybki, rower jest wygodny, rower sprawia, że nie jest to nudna praca siedzenia za biurkiem, a ja bym w takiej nie wyrobiła. Więc pewnie jak będzie zima już taka ostra, bo w zimę będę jeździła, pewnie jak będzie nadal rowerem, pewnie jak będzie ostra, to będę bardziej miała ten tryb chodzony. No ale to jest wygodne, to jest szybkie, to jest fajne. Ludzie sami czasami mówią, przechodzą koło CSR-u. Osoby, które na przykład są na Gałczyńskiego albo właśnie doświadczające bezdomności jeszcze z innych miejsc. I oni sami czasami wchodzą do CSR-u. Ja chcę, żeby nikt nie wchodził, bo wiem, że mam od cholery, mam dużo akurat roboty. Oni podchodzą i mówią, że bo widzieliśmy twój rower, więc podeszliśmy.